Gramy Brookhaven. I zrobimy sobie razem skina, bo ja sama nie umiem. Najpierw nie wiem, czy zrobimy sobie jakiś dom, może na końcu świata. Tak, na końcu świata. Na końcu tutaj. Zrobimy sobie dom, nie wiem jaki. Ten nowy. <laughs> Zrobię cały czas, on jest ładniejszy od tych premium domów. Wchodzimy sobie do środka. A jak będzie ktoś nas wkurzał, to się teleportujemy gdzieś tam. Ten dom ma garaż? Nie wiem. <laughs> Dobra, tu nie ma basenu. Więc tak. <clears throat> Czek. Muszę popatrzeć, jakie mam skiny. Ten. Okej. Kurde no. <sighs> <laughs> Nieważne. Dobra, z tego przerobimy jakiś skin. Ten wisiorek możemy zostawić. Szukamy jakichś spodni. Dobra, myślę, że to będzie takie, no, takie dwuczęściowe, żeby było najlepiej. Dobra, to zostawiam. O kurde, <laughs> to jednak weź górę, patrzymy do tego. O, idealnie. Włosy. Myślę, że te wezmę. Bo taki nawet już spory komplet robimy ładny. Albo nie. Weźmiemy coś na górę. Jakąś opaskę czy co? Tą opaskę? Trochę nie pasuje, ale to nie ma pasować, to ma wyglądać.
Takie okulary weźmiemy. O, może coś takiego? Nie. No dobra, myślę, że to będzie skin git. Jezu, gdzie ja chodzę. I nie wiem, co możemy w sumie zrobić. Nikt z moich znajomych nie gra chyba. No, nikt nie gra. Stworzymy sobie drzwi. Może zresetujemy się. Potem polecimy na... Wiem gdzie. <laughs> Weźmiemy, jak to się nazywa, ten taki, no nie wiem, jak to się nazywa. Jezu, helikopter. No właśnie. Więc no, nie umiem tym jeździć. No kurde, no. Weźmiemy helikopter. Bogato zdobiony. <laughs> Do góry. Teraz musimy tam lecieć, gdzie jest plaża. Jezu, nie tak. Tak, kurde, tak. Nie, czekać, bo tak źle wygląda. Źle wygląda, że ja nie mogę. No, skręcaj tym. Nie wiem, czy w dobrą stronę lecimy. To tam musimy. W tamtą stronę. No, jeszcze jest... No kurde, no. Mogę coś popatrzeć. Jak my tu lecimy, to tak. Zasiałam. No, zapomniałam. <laughs> Zadaję to, to jest nie po polskiemu, pakiety łodzi, specjalne coś tam, coś tam. Ja chciałam to bardzo. Nie wiem, czy mnie starczy. O, 10 albo 15. No leć tym dziadostwem. Szybciej. Że dom widać. Że usuniemy. <laughs> Bo będzie nam niepotrzebny chyba. <laughs> Chciałam coś sprawdzić, dlatego tam lecimy. Jezu. Będziemy trochę w dół lecieć.
Plastik, plastik, plastik. Nie, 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 nie. M. M. Tego nie by było. M. Okej. No musimy... Kurde, nie w tą stronę, no teraz w dół leć. Jezu. Trochę wolniej. Nie w tą. No i przelecieliśmy, to ja nie mogę. Kurde. Oj, oj, oj. Utknęliśmy chyba. Spokojnie trzeba wylecieć. Chcę obczaić, gdzie to jest, bo ja nie wiem, się pogubiłam. No tamtą. Trzeba lecieć. A jak tego nie ma, to ja nie wiem. Chyba wiecie, o co mi chodzi. A jak nie, to... Aha. A podjadę do tego, zobaczę. Co tu jest? O, tu, to właśnie, o, jest. Za bardzo w górę polecieliśmy. No niech se tam leci. A ja wezmę to. Kurde. No kurde, nic nie widzę. Bardzo fajnie, że nic nie widzę. Bardzo. O. Dobra, możesz tam lecieć w siną dal. Ja muszę się przedostać. Nie tu. Nie wiem, czy dobrze to robię. Nie pytajcie. Toksik, toksik, toksik. Noż kurde, to chyba jednak nie tak się przedostaniemy.
We wszystkie strony teraz. O! Toksyk, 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 toksyk. Żeby nie spaść. No i dalej tego nie ma. No, właśnie na YouTubie to pokazywało, że tutaj będzie jakiś portal, na przykład na ileś tam. Ale tego tu nie ma. Ja nie wiem. Naprawdę. Cappuccino Assassino. Dobra, ja już kończę ten filmik na dzisiaj. Pamiętaj, pamiętaj, osobniku, żeby zostawić łapkę w górę i subika po więcej. Pa!